Bang! Trzy najważniejsze rzeczy, żeby dobrze się uczyć i lepiej zapamiętywać. Pierwsze, najważniejsza, twoja koncentracja musi być bardzo dobra i musisz mieć odpowiedni stan pobudzenia. To znaczy, jeżeli chcesz się nauczyć nowej rzeczy i będziesz ciągle zerkać w telefon, robić inne rzeczy, idę posprzątać, idę pranie, coś tam, coś tam, no to niestety to nie działa. Głęboki fokus, lepiej 15 minut na pełnej być faktycznie w tym miejscu i czytać, niż gdzieś tam po trochę skakać i tak dalej. Nasz mózg zupełnie gorzej to zapamiętuje. Ten stan pobudzenia jest też ważny, czyli żeby był na odpowiednim poziomie. Nie możesz być zbyt zmulony, taki wiesz, dobra, uczę się, no ale nie możesz być przebodźcowany, bo zaś nie będziesz w stanie utrzymać tej uwagi. Staraj się znaleźć ten swój stan optimum. To pewnie tak w skali 1-10 będzie koło 6, 7, żeby faktycznie najlepiej się uczyć. I ostatni aspekt, i nie możesz go pominąć, bo niestety bardzo mocno wpływa, a my go bardzo zaniedbujemy, sen i odpoczywanie, ponieważ przez sen nasz mózg jakby odtwarza to, czego się uczyliśmy. Jeżeli w tym samym dniu, w którym się czegoś uczyłeś, gównianie śpisz, to ta wiedza po prostu przepada. Dlatego dbaj o siebie i ucz się lepiej.